33. finał w Sulechowie, sztab jak zwykle w Sulechowskim Domu Kultury. Jesteśmy, myślę, takim bardzo aktywnym sztabem, więc w tym roku, podobnie jak w latach ubiegłych, nasz finał będzie się zaczynał już o godzinie 14, potrwa do 20, zakończy się oczywiście światełkiem do nieba. Natomiast jeśli chodzi o licytację, to tradycyjne licytacje, na które mieszkańcy czekają, czyli przede wszystkim patronat nad naszym sulechowskim lwem, czyli fontanną, która jest umiejscowiona na ścianie ratusza, Złote serduszko od burmistrza, dzień w fotelu burmistrza Sulechowa, a poza tym mnóstwo rzeczy przekazanych przez lokalnych artystów, firmy, przedsiębiorców. Będą ciekawe vouchery, ciekawe przedmioty, a także rękodzieło. Taką wyjątkową aukcją, na którą gorąco zapraszamy w tym roku jako Sulechowski Dom Kultury, będzie kolacja dla dwojga w sali czerwonej Sulechowskiego Zamku, którą zrealizujemy wspólnie z kawiarnią Delicjusz. Jest to wyjątkowa kolacja, ponieważ sala przez wiele lat była niedostępna ze względu na stan techniczny klatki schodowej. Już niedługo zostanie ponownie otwarta i wspólnie właśnie z naszym partnerem, z kawiarnią Delicjusz, przygotujemy tam wyjątkową, romantyczną kolację dla dwóch osób. Serdecznie zapraszamy do Sulechowa na Placu Ratuszowym. Oprócz licytacji tradycyjny kiermasz przygotowany przez naszą Bibliotekę Publiczną Gminy Sulechów, stoisko przygotowane przez Sulechowski Dom Kultury, gorąca atmosfera, grochówka cieplutka, atrakcje, występy przedszkolaków, szkół i lokalnych artystów od 14 do 20 na Placu Ratuszowym w Sulechowie.